Zadanie 13. Funkcja liniowa f jest określona wzorem f od x równa się ax plus b, gdzie a i b są pewnymi liczbami rzeczywistymi. Na rysunku obok przedstawiono fragment wykresu funkcji f w kartezjańskim układzie współrzędnych xy. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba a oraz liczba b we wzorze funkcji f spełniają warunki. Pierwsze, co możemy odczytać z tablic, to że prosta o równaniu y równa się ax plus b przecina oś OY w punkcie 0b. My widzimy, że nasza funkcja przecina oś OY w tym tutaj punkcie. No i ponieważ to jest nad zerem, więc to b będzie dodatnie. No i takie odpowiedzi, że b jest większe od zera, mamy w podpunkcie A i w podpunkcie C. Więc tak naprawdę podpunkty B i D możemy już sobie odrzucić. I teraz zobaczmy na współczynnik A. Ponieważ my idziemy w dół, czyli funkcja jest malejąca, to nasze A musi być mniejsze od zera, więc to będzie odpowiedź C. Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.